Dzień dobry, dzień dobry w nowym roku dwa tysiące czternastym i z nowymi debilizmami polskiej kultury graczy. Tutaj będziemy mieli do czynienia z czystą postacią właśnie debilizmu, który pokazał gracz Ancik sto dwa, który zaczął od tak po prostu wyzywać sobie, o proszę bardzo, graczy. Nikt go nie obraził, ani nikt mu nie napisał, tak od, od tak sobie zaczął po prostu wyzywać. No i dalej będzie się działo. O, właśnie. Jednego pyknął z naszych, jak widać. Nie, zaraz, strzelił do kogoś i zrobił się niebieski. Tak. Szkoda takich debili, że marnują się w normalnym świecie. Może odnaleźliby się w psychiatryku albo, nie wiem, w Rosji. Może i tak. O, zobaczcie. Pięknie. Nie wiem, dlaczego tak pisze, skoro sam jest jak ten debil. Przyspieszymy trochę, żeby to... O, właśnie. Ty polsko dziwka. No właśnie. I tutaj mamy piękny przykład, z jakimi kurwa gnojami, idiotami musimy grać. O, kolejnie. Kolejny tekst. Bardzo głęboki. Wal się czeski cwelu. I znowu tutaj Polak pokazuje niesamowitą swoją wiedzę, że wie, że ktoś był w więzieniu, że jest cwelem. To mnie no, bardzo bawi. I teraz, jak koleś mu napisał, ja jestem Polak, no to To po prostu jest dno, dno, totalne dno. Bo inaczej tego nie można nazwać. Zaraz zobaczycie, co inteligentny, wspaniały, bogaty, jakże kulturalny Ancik co napisze. No bo kurwa śmierdzisz biedą z daleka. Hm. No właśnie, i tutaj się pojawi pytanie, czy rzeczywiście Ancik jest bogatym człowiekiem? Jeśli tak, to jest to przykład, że nigdy bogaty głodnego nie zrozumie i będzie się wywyższał i jechał na poziom biednego. Oby ci się, kolego Ańczy, Ań, Ancik w dupie poprze, poprzewracało i obyś źle skończył, bo może taka kolej rzeczy przyjść. I wtedy ktoś z ciebie będzie się śmiał, ty idioto. <clears throat> Kurwa. Zabili go jak ostatnią pipę. Jeszcze siedzi na, na meczu i będzie wkurwiał wszystkich. To jest gorzej niż żenujące. Czy jakby mu napisał na pewno polski kokot. To na pewno. No i tutaj już dochodzimy do końca bitwy i końca szczytu debilizmów pokazanych przez Ancika.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
O. Dobra, dzięki bardzo za uwagę. Trzymajcie się.